Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj krótko i dobitnie na temat tego, że znaleźliśmy się na drodze do totalitaryzmu. To nie jest konstrukcja jakaś publicystyczna, to nie jest przenośnia, to jest tak naprawdę niestety rzeczywistość. Kiedy w 1944-1945 roku Armia Czerwona szła ze wschodu na zachód w swoim zwycięskim marszu, przeganiając armię Wehrmacht, nazistowskie zagony spod Moskwy do Berlina. Radio Moskwa zagrzewało czerwonoarmiejców do boju, ale zagrzewało ich także do okrucieństwa. Do tego, aby nie tylko pokonali wroga na polu bitwy, ale także zostawili swój materiał genetyczny w niemieckich kobietach. Tak, to było wezwanie do przemocy, do gwałtów na niemieckich kobietach. Chodziło o to, żeby nie tylko wroga pokonać, ale także upodlić. I teraz to samo działo się, kiedy niemieckie zastępy, niemieckie armie pancerne parły na wschód, to wzywano ich do tego, aby propagandyści tamtejsi wzywali ich do tego Niemców, aby nie okazywali współczucia. To były wojny totalitarne. To były wojny armii totalitarnych, które nie tylko pragnęły zwycięstwa, ale także absolutnej anihilacji, zniszczenia przeciwnika na każdym możliwym polu. Fizycznym, moralnym, dumy, wartości, kultury. Paradoks polega na tym, że Polska, która najciężej na świecie doświadczyła tych dwóch totalitaryzmów, dzisiaj wprowadza u siebie coś podobnego. Oczywiście nie na tą skalę, ponieważ nie ma jeszcze obozów, nie ma zbiorowych zbrodni, ale media dzisiaj cieszą się tym, że i zagrzewają do boju polityków obecnej koalicji rządzącej do tego, żeby nie okazywali ci politycy litości, aby jeszcze bardziej dociskali polityków PiS-u i wszystkich, którzy byli związani z poprzednią władzą, ponieważ trzeba ich zniszczyć.
Andrzej Stankiewicz, Renata Grochal, Kamila Biedrzycka, Tomasz Lis, Tomasz Czuchnowski, Konrad Piasecki. Ci wszyscy ludzie tak naprawdę wpisują się dzisiaj w chór tych, którzy zagrzewają do boju polityków Platformy Obywatelskiej, Trzeciej Drogi, PSL-u, Lewicy, aby niszczyć przeciwników politycznych, nie pokonać ich, nie mieć lepszych programów politycznych, nie wygrywać wybory, zniszczyć. I teraz spójrzmy na to, co mówi Roman Giertych. Roman Giertych mówi o Annie W., byłej bliskiej współpracownicy Mateusza Morawieckiego, byłego premiera Mateusza Morawieckiego, która siedzi w areszcie pod jakimś byle jakim zarzutem tak naprawdę, a chodzi o to, żeby ją złamać. I Roman Giertych, jeden z najważniejszych ludzi w tej ekipie, mówi, gdyby poszła na współpracę, nie mówię tego wprost, ale gdyby zachowała się jak Tomasz Mraz, czyli poszła na współpracę i obciążała wszystkich, którzy, czyli tych, których ta władza chce, żeby obciążyła. Chodzi wprost o Mateusza Morawieckiego. Dzisiaj rozmawialibyśmy nie o areszcie, a o uchyleniu aresztu. Ona zajmowałaby się dzieckiem, które dzisiaj jest w fatalnym stanie i chore, być może degraduje się zdrowotnie, jego stan umysłowy się degraduje i coś to zagraża jego egzystencji, jego życiu. To mówi cynicznie Roman Giertych. Co mówi cynicznie Andrzej Stankiewicz? Mówi Szopa, który obciąża wszystkich, których chce prokuratura, żeby obciążał, ma klaustrofobię. W związku z tym siedzenie w celi jest dla niego wyjątkowo uciążliwe. Jest tak naprawdę trudne do przetrwania dla człowieka, który cierpi na taką przypadłość. W związku z tym prokuratura cynicznie wykorzystuje to i z pełną świadomością ma przecież wiedzę o tym, że tak się dzieje, że on cierpi na taką przypadłość. W związku z tym zmusza go do tego, żeby obciążał innych. Ostatecznie, kiedy decyduje się na współpracę, wypuszcza go z aresztu, chociaż zarzut ciąży na nim dużo większy niż na pani Annie W. Tak to wygląda. Nie chodzi o prawdę, chodzi o sfingowane procesy, jak w totalitaryzmie. Sfingowane procesy, pokazowe procesy, pokazowe areszty, wszystko na pokaz, żeby pokazać, żeby udowodnić, że ludzie, którzy jeszcze do niedawna sprawowali władzę, są grupą przestępczą, są przestępcami. Jak powiedziała prokurator Wrzosek, to też jest analogia zaskakująca.
Po lasach grasują jeszcze bandy. Bandy, czyli akowcy, bandy, czyli żołnierze Narodowych Sił Zbrojnych, a ci, którzy mają się sobie z nimi poradzić, to są oddziały KBW czy innej ubecji, która musi ich zniszczyć, zamknąć do więzień, skazać na śmierć, zniszczyć, wyeliminować z życia politycznego. To są ludzie. Ci ludzie używają takich analogii, ci ludzie zachowują się jak totalitaryści. Zwróćmy uwagę na posła Mateckiego. Poseł Matecki, lubiany, nielubiany, nieistotne. Zarzuty, jakie na nim ciążą, to, że co złamał kodeks pracy, wyłudził jakieś pieniądze. Nie wiem, czy to prawda, czy nieprawda. Mam co do tego dużo wątpliwości, czy zarzuty stawiane są prawdziwe. Człowiek ląduje na oddziale onkologicznym. Jest chory. Prokuratura wiedziała, że jest chory, a mimo tego wystąpiła o areszt. Odmawia kontaktu z adwokatem. 2 tygodnie odmawia kontaktu z adwokatem. Ten człowiek był pozbawiony wszelkiej pomocy. Chodzi o to, żeby go odizolować i pokazać, że można z nim zrobić wszystko. Popada na zdrowiu. Chodzi o to, żeby zaczął sypać, żeby poszedł na współpracę, żeby pokazać tym wszystkim, którzy jeszcze są przywiązani do wartości konserwatywnych, są przywiązani do wartości innych niż chce ta władza, że nie macie szans. Możemy złamać każdego, możemy pokonać każdego. Każdego z was możemy dopaść i wyeliminować z życia politycznego. Taki jest cel, taka jest droga, sposób myślenia tych ludzi, nie tylko myślenia, działania tych ludzi. To jest bardzo niebezpieczne, ponieważ my, Polacy, doświadczyliśmy na własnej skórze dwóch totalitaryzmów. Wiemy, co one potrafią i wiemy, do czego doprowadzają. Wiemy, że doprowadzają do głębokiej dezintegracji społeczeństwa i dezintegracji ludzi, obniżenia poziomu moralnego, obniżenia poziomu wartości, niszczenia ludzi od środka i na zewnątrz. I do tego dąży ta władza. Barbara Skrzypek, że warto do niej wrócić. Dzisiaj prokuratura, czy wczoraj prokuratura wezwała na przesłuchanie w sprawie śmierci Barbary Skrzypek Ewę Wrzosek, prokurator Ewę Wrzosek i Jarosława Kaczyńskiego. Jarosława Kaczyńskiego. Jarosław Kaczyński ma zeznawać w ten sam dzień, czy w ten sam sposób jak Ewa Wrzosek. To ma być porównanie. Oboje mogą być winni, oboje mogą mieć to samo do powiedzenia. Ogłoszenie tego w ten sposób jest już obraźliwe, a co dopiero sposób działania. Widać już, że celem tej prokuratury będzie udowodnienie, że jeżeli ktoś odpowiada za tą śmierć, to nie jest to prokurator Ewa Wrzosek, a Jarosław Kaczyński. Widzimy to od początku, ten sposób działania. Radość z tego, że można ich pognębić, że można przeciwników pognębić, że Jarosław Kaczyński z pewnością przeżywa ciężko tę śmierć, rodzina pani Barbary Skrzypek przeżywa ciężko tę śmierć, to dobrze, tak ma być. Oni mają czuć, że jest im źle. Kiedy poseł Matecki był przenoszony do oddziału szpitalnego, w internecie wylało się szambo sugestii, co spotka posła Mateckiego, że zostanie wykorzystany przez więźniów, że spotka go wszystko, co najgorsze w tym. Już nie będę tego przytaczał, bo to jest taki ściek, że aż trudno się z tym pogodzić. Zostaje złamana podstawowa zasada, podstawowa jakieś tabu, które funkcjonuje w polskiej polityce, czyli ludziom chorym życzy się raczej powrotu do zdrowia, a nie jeszcze większego cierpienia. Cierpienie tych ludzi ma być radością, czy jest radością tych, którzy stoją po drugiej stronie barykady. I najgorsze jest to, że jakby kibicują tym ludziom i zagrzewają ich do boju jeszcze osoby, które powinny stać z racji wykonywanego zawodu dziennikarza, powinny stać na straży ograniczania, na straży funkcjonowania władzy, czyli ograniczać tą władzę, piętnować jej nadużycia, pilnować jej, żeby nie postępowała w sposób niewłaściwy, niemoralny, nieetyczny, niegodny, a ci ludzie raczej ją do tego zagrzewają. Taka jest rzeczywistość i to jest nasza droga do totalitaryzmu. Być może on na pewno nie będzie wyglądał tak jak... Mam nadzieję, że on w ogóle nie będzie wyglądał, ale celem nie jest doprowadzenie do takiej sytuacji, żebyśmy żyli jak w Korei Północnej, czy jak w Chinach. Chociaż może w Chinach to już nie jest takie odległe porównanie. Ci ludzie mają na przykład nadzieję, cieszą się, oni się cieszą z tego, że zostanie wprowadzona w Polsce cenzura, mając nadzieję, że dzięki niej zyskają monopol na prawdę, na wygłaszanie opinii, na opisywanie polityki, opisywanie zjawisk społecznych, że nikt nie będzie już zakłócał im tego spokoju, nikt nie będzie kwestionował ich zdania, nikt nie będzie pokazywał, że być może to, co robią, nie jest właściwe, być może to, co robią, nie jest prawdą, być może zaszli za daleko. To są dzisiaj ludzie, którzy Dążą do totalitaryzmu, do ograniczania władzy, do ograniczania wolności i budowania władzy wszechobecnej, wszechogarniającej, mającej możliwość wpływania na życie każdego z nas w sposób bezwzględny, czyli ograniczania naszej wolności, niszczenia naszej wolności. Z tym Państwa dzisiaj zostawiam. Życzę miłego weekendu, mimo wszystko, i zachęcam do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania kanału, do wspierania nas na Patronite i na YouTubie. Dziękujemy za wszystkie przejawy poparcia, dziękujemy za wszystkie, za wsparcie, które otrzymujemy i za komentarze, także te krytyczne, są dla nas bardzo cenne. Dziękuję i do zobaczenia.